No cześć wam wszystkim, tu Sebaś Wspaniały, hej, jestem na Skandzie. Przyjechałem rowerem na Skandę. To jest takie jezioro miejskie, niedaleko obrzeża Olsztyna. <clears throat> Miejscowość Olsztyn, Skanda, jezioro półdzikie, no w połowę dzikie, bo pierwsza plaża, na której ja obecnie jestem, to jest plażą piaszczystą. Piaszczystą. Tam dalej jak się idzie, tam jest dróżka taka, tam się jedzie dalej, tam jest plaża trawiasta i tam jest wszystko w stosunku do toalety, budki na grilla, ratownicy są zazwyczaj, można wypożyczyć kajaka, chociaż tam ten wypożyczalnia tych kajaków czy tam tych łódek to jest przejezdna, taka tymczasowa. Ludzie czasami tu przychodzą, odpoczywają w niedzielę, w sobotę, jak ktoś woli. Czasami dni wolne od pracy, można przyjechać na rowerze, sobie normalnie wejść, zobaczyć nad jeziorkiem, czy jest ładnie, czy nie. Oczywiście można też, powiem szczerze, no popływać. No, jeżeli się nie boisz przekwitu wody, bo jest czerwiec, no to zapraszam. Droga wolna, można kąpać się. Tak jest. Teraz sobie będę robił fotki, bo znaczy się temu miejscowi, nie? I po prostu chcę, żebyście wiedzieli, że to miejsce istnieje tu w Olsztynie, na terenie Olsztyna, obrzeżach Olsztyna, znaczy się za tymi lasami, dokładnie za tymi lasami jest droga główna w stronę dalszych tam Suwałek, nie Suwałek, czegoś tam jeszcze, żebyście wiedzieli o tym. No i oczywiście <clears throat> miło byłoby kiedyś tutaj zaprosić ekipę z magazynu na grilla. Każdy bierze swojego grilla, auto tu podjeżdża pod ten, bo to jest taki podjazd tyge tyges i no wiecie, no tam można sobie ustawić i przyjść tu, odpalić grilla i se w taką ładną pogodę jak dzisiaj, kurde, <clears throat> pogrillować nad jeziorkiem. Oczywiście z rozumem. O, i kaczka przypłynęła. Kaczka przypłynęła. Także spoko.